Halo, witam! Sims cztery dzisiaj. I w ogóle rodzimy dzisiaj, tak. To, to dzisiaj jest ten dzień, słuchajcie. Rodzi się czwarte pokolenie. Uh! Ale zanim się urodzi, to wam pokażę tutaj jedną rzecz. Tutaj w ogóle tak. Zwiększyłam o dwie kratki tutaj kuchnię w tę stronę i w tę stronę. I trochę ją umeblowałam, bo było za mało miejsca i chciałam trochę, trochę rzeczy tutaj wsadzić. Tutaj, tutaj mamy taki mini salon zrobiony. Na górze się nic nie zmieniło. Tu mamy całą masę rzeczy, które będziemy dzisiaj sprzedawać w sklepie, ale kozacko, yeah! A skąd mamy hajs? A bo tutaj screeny teraz wam wrzucę, że no dziewczyny tutaj trochę szydełkowały, fu, dziergały, ciągle mi się myli, przepraszam. Mi akurat to nie powinno się mylić. Ale tutaj Juliet dziergała, Savannah robiła haft krzyżykowy, cała reszta rodziny spójnie razem, ramię w ramię łowiła ryby po to, żeby zarabiać, no bo tak, dogrywałam sobie właśnie do tego momentu, aż Nicole zacznie rodzić. I z takich innych ciekawych rzeczy, które się pokazały, to Orion dostał cechę nową i teraz Orion jest wesoły, a natomiast Nicole dostała cechę żądna przygód, co jest bardzo ikoniczne do tego, że ona w sumie razem z Jeffersonem przecież mieli jechać do Selvadorady na, na swoje przygody w dżungli, tak na dobrą sprawę, zaraz po tej ciąży. Więc tak, więc Nicole sobie urodzi i potem wysyłamy ich na podróż poślubną, tak naprawdę. Także już odpauzujmy tę grę w tym momencie. Chciałabym się udać do szpitala. Czy ja mogę urodzić dziecko w szpitalu? Tak, chcę dołączyć. I kto może z tobą, z tobą iść? Kim, kim jest Daphne Landgraf? Nie znam cię. Jefferson, chodź ze mną. Yy, I mama niech pójdzie. Może mama? A nie może mama. Dobra, Jefferson, to chodź. Idziecie we dwójkę w takim razie. Będziecie rodzić. Miałam urodzić na pozaanteniu w ogóle, powiem wam. Natomiast zostałam namówiona przez mojego mężczyznę, że może fajnie by było, żebym jednak urodziła na anteniu, bo nie wiem, może byłoby wam miło po prostu zobaczyć, jak tutaj się rodzi nam dziecko, a nie zobaczyć urodzone dziecko tak po prostu. Także jest w tym dużo racji. Zgłoś się do recepcji. Proszę bardzo, ja chcę tu rodzić. Halo, ja chcę rodzić. Czy, czy ja mogę rodzić? Halo, tak, dzień dobry. Ja, ja chcę rodzić tutaj. Ja potrzebuję w ciąży rodzić tak szybko, proszę. Jestem ciekawa, czy w ogóle naprawili jakkolwiek to rodzenie osób i tak dalej. Na pewno, słuchajcie, mamy żywego doktora. Jefferson, czy, czy możesz nie grać na kompie, tylko tu przyjść? Na pewno mamy żywego doktora i to, który nie jest emerytem, bo zazwyczaj to było tak, że to duchy były, były doktorami, lekarzami i tak dalej, więc jest to pewna nowość. Jefferson, czy możesz tu przyjść? Dziękuję. Czy, czy możesz oglądać ten poród? A jest, panika przyszłego rodzica. Dobra, i co się urodzi? Jestem nieprzygotowana w imiona, więc mam nadzieję, że za dużo się tego nie <laughs> urodzi. Będę szukać na szybko zaraz. No, piękna animacja, cudownie. Mamy syna, o matko! A jakbym wylosowała? Minx, no tak nie, nie bardzo mi się to podoba. Dobra, zaraz wracam. Wymyślę na szybko no imię w sumie. Dobra, wymyśliłam sobie imię Noah. Pewnie będę czasem mówić Noach, ale bardzo przepraszam w takim razie. To jest Noah i to jest teraz nasz syn, tak. I, i witamy na świecie. Dzień dobry. I Jefferson ma cechę wesoły. No dobrze, skoro tak się cieszysz, że urodziło ci się dziecko, to czemu nie? Czy ty masz w ogóle jakieś odczucia do tego dziecka? Pokaż tego małego Noah. Jaki uśmiechnięty bebek. O matko. Jak słodziutko. Tak, dzień dobry. Witamy na świecie. Czwarte pokolenie. Oj, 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 oj. No i fajowo. Teraz się przebrałaś w ten strój? Chyba możecie już wrócić do domu. A pokaż mi te, te odczucia. Całym sercem, ojejku! Ale słodziutkie. Dobra, panoczki, wracamy do domu. Pokażcie mi to dziecko w domu. Ja, ja chcę zobaczyć dziecko. No i was trzeba by wysłać na, na wycieczkę wreszcie. Gdzie jest dziecko? Pokażcie dziecko. Halo, dziecko. Tu jest dziecko! Ojejku! Jaka stara ta wyszła. Jak to się nazywa? Kołyska. Weź tam, nie wiem, opogawosz. Nie wiem, gdzie wy będziecie spać w sumie tak na dobrą sprawę, bo ja bym chciała, żebyście rano pojechali. No ale no dobra, niech, niech i będzie. No Jezu, ty jesteś dalej w tym ubraniu ciążowym? Weź pocałuj jeszcze Noa w czoło, bo tego, tego nie widziałam, to jest jakieś nowe. Pokaż mi te animacje. Jak słodko! Ojejku, jak w ogóle to dziecko się cieszy. Słodziaczki. Oj, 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 oj. Doszły jakieś nowe animacje? Aha, zatrudnij na nianie, no nie. Jest, zmień strój. O matko. O Jezu, o matko. Czym jest kwak, kwak? Pokaż, pokaż mi kwak, kwak. O matko! <laughs> O Jezu! O Boże, jakie słodkie! Ej, nie czekaj, no bo ty tutaj specjalnie na drutach robione małe żabki. Dodaj do garderoby, proszę cię. Dziękuję. Jefferson, masz misję teraz. Zrób z małego małą żabkę. Gdzie jest mała żabka? Pr- proszę mi powiedzieć, gdzie jest mała żabka. Ja nie widzę tu małej żabki. Dlaczego ja nie widzę tu małej żabki? Podstawowy strój to jest taki. Ja specjalnie, specjalnie dodałam tutaj. Halo? Jak to? Gdzie jest moja żaba? Dobra, trudno, będziesz mieć taki strój teraz. <laughs> Ale to nadal jest słodkie, Jezu drogi. Dobra, przełóżmy cię gdzieś. Czekaj, czy ja mogę tak? A nie mogę tak, dobra. Młody, trzeba cię przełożyć gdzieś. Nie wiem, czy ja chcę tutaj. O, przy dziadkach będziesz mimo wszystko przy śpiworach. O, idealnie. Słodziaczku mały. Dobra, i w takim razie my musimy jakoś przeżyć do rana. Ty się musisz na, na przykład umyć, żeby na przykład przy okazji zmienić strój. Juliet i tak nie będzie spać, bo, bo to Juliet, prawda? Prawda. Dobra, weź sobie resztki, to będziesz dziergać przez resztę nocy w takim razie. I kto może, to się kładzie spać. Ty byś chciała się położyć spać. Ty w sumie nie aż tak bardzo, ty korzystasz z toalety, więc świetnie sobie radzisz sama tutaj. No ale generalnie porozgarniam ich i rano wysyłam do Salvadorady Juliet. Fu, Nicole! Co jest ze mną dzisiaj? Nicole wysyłam do Salvadorady razem z Jeffersonem, bo skoro się urodziło dziecko, no to przecież dziadkowie i siostra przyrodnia się zajmą tutaj i będzie wszystko spoko. Także co, no widzimy się rano. Już tutaj bez naszych koleżków. Dobra, jest rano, jakoś sobie radzimy. Tu jest w ogóle coś takiego jak butelka dla niemowląt. To jest dla mnie mega ciekawe, bo to jest pierwszy niemowlak, który mam od w sumie aktualizacji. Nie, przepraszam, to jest noworodek, to nie jest niemowlak, to jest noworodek. Ja, ja nigdy nie miałam takich rzeczy. Jest Dzień Miłości w ogóle. To jest zabawne, bo Juliet nie powinna lubić takich rzeczy. No, no ale okej, okej, z jakiegoś powodu, mimo że jesteś aseksualna, to lubisz. Jak widzicie, już wyprowadziłam naszą dwójkę tutaj cudownych ludzi, którzy pojechali na wakacje do Selvadorady i zostaliśmy sami z małym Noah, którym się będziemy tutaj, tutaj zajmować. I w ogóle z takich fajnych rzeczy, które widziałam, to to, że się pojawiła opcja, żeby przebrać dzieciaka, o, przebierz noworodka w piżamę, także jeszcze wstawaj tutaj, Juliet. Ja chcę przebrać noworodka w piżamę, pokaż mi to. Jest! I teraz mamy małego jeżyka! I to jest chyba to, co ty tam, tak, to jest to, co ty robiłaś na drutach. I, i wracaj tu, chodź, chodź tu. Wracaj, <laughs> wracaj do tego, do śpiwora. Dobra, dziękuję. Sawana dostała coś tam z tego swojego guru techniki, bo jest przecież na emeryturze. To się ceni. Możesz wstać, ty też możesz sobie wstać. Jezu, czy ty chcesz wybuchać? Czego ty chcesz wybuchać? Chcesz na przykład, no nie wiem, ponuryskowy sobie zrobić? Super, że sobie odpowiadacie. Jeszcze mi powiedzcie, że dziecko wam odpowie. No nie, dzie- tak, dziecko za to zaczęło, ale płakać. Dobra, Sawana, weź, zmień pieluchę. Proszę, zmień brudną pieluszkę. No, dziękuję. Teraz dwie pieluchy zmieniłaś, więc wyrzuć obie, skoro tak to wygląda. No, no tak, yy, ohydna pielucha, o nie, tylko nie to. Ohydne, wrażliwe simowisko. Dobra, Orion, chodź sobie na dół. Trzeba otworzyć sklep. Sklep jest ważny, bo musimy zarabiać pieniądze, więc open i mamy dość dużo rzeczy na sprzedaż, więc zobaczymy, ile uda nam się tutaj zarobić w międzyczasie. No i tak naprawdę głównie na tym skupimy się teraz. Ty jakbyś chciała, to byś mogła haftować sobie krzyżykowo. Masz tu masę rzeczy jeszcze wystawione na Plopsy, bo ty akurat na Plopsy sobie wystawiasz, ale nie pogardziłabym, jakbyś jeszcze sobie coś tam porobiła. Co, co tam, dzieciaczku? Jerzyku mały, jak to? Pocałuj w czoło. Zdejmij piżamę mogę, o kurde, dobra. Uczę się, dobra, świetnie. Yy, karm z butelki, może ty głodny jesteś. Sawana, czy ty możesz się ruszyć, proszę? A ty już wyrzuciłaś. Halo, zatrzymam grę na chwilę i odpouzuję. I co, ruszysz się? Sawana, mordo. Sawana, bo dziecko płacze. Już Orion poszedł do niego. Pff. Dzięki, Orion. Dzięki, stary cieciu. Słuchaj, pocałuj go w czoło. Fajnie, że się z nim bawisz. Ej, w sumie on był chyba samotny. Dobra, Orion, ty jednak dobrze wyczułeś. Jesteś cudownym dziadkiem. Porób głupie miny do niego. Kołysz go, pogawosz, przytul. Bądź dobrym dzidziusiem. Jezu, jakie to jest słodkie. Ej, będzie mi smutno, jak Orion będzie umierał. To jest absolutnie mój ulubiony sim od nie wiem jak dawna, jeżeli chodzi o czwórkę. Jest tak charakterystyczny, jest tak super, jest... <laughs> On jest stary i on będzie umierać niedługo. Ja nie chcę. Ale cieszę się, że chociaż wnuki mógł sobie poznać. Także, także to jest dla mnie akurat bardzo, bardzo takie, nie wiem jak to nazwać, grzejące serce, mówiąc po polskiemu, że tak to nazwę. O, bardzo się przyjaźnił teraz jeszcze. Słodziaki. Sawana, widzę, jest dalej zacięta. Może mogłabyś podejść tutaj. Skoro jest Dzień Miłości, to dobrze by było, żebyście jeszcze ze sobą trochę czasu spędzili. Także jak Orion skończy się bawić z dzieckiem, to chodź tutaj, Sawana. I na przykład, no nie wiem, jakieś słodkie rzeczy ze sobą poróbcie. Jakieś, nie wiem, jakaś czułość, Pocałunek. No bo skoro jest Dzień Miłości, no to totalnie musicie spędzić ze sobą czas trochę. Może na jakąś randkę was zabiorę? O, z, o, zacięli się, bo dziecko zaczęło płakać, cudownie. A co, co się dziecku dzieje? Halo dziecko, strasznie marudne jesteś, karm z butelki. Mogę karmić dziecko z butelki? Nie mogę, bo znowu Orion się wyrywa. Dobra, Orion, yy, karm z butelki, proszę cię. Proszę karmić z butelki, dziękuję. Dziecko najedzone, no tak cały czas pije. Jezu, jaki, jaka animacja tego w ogóle, jak on tam pije. I Fati- Fatima! <laughs> Po pierwsze masz inne nazwisko, więc chyba wyszłaś za mąż. A po drugie, nie pójdę z tobą na randkę. Ty, ty masz chyba męża, tak, tak mi się wydaje, że masz męża. Halo, Fatima. Oczywiście, że masz męża. A nie wiem, czy wiesz, ale ja mam żonę, więc nie. Jezu, Sawana. Sawana, proszę cię, zajmij się trochę sobą. Ja chcę was na randkę jakoś wysłać, ale nie mogę, bo się zacinacie strasznie. Weź tam, nie wiem, szepcz uwodzicielsko. Jak nigdzie nie chce ci iść, bo jesteś leniwą dupą i sobie śpisz na kanapie, to chociaż poflirtuj i, no nie wiem, pochwal wygląd swojego męża, proszę cię. To jest ważne, to się ceni. Ty, ty jesteś zły. A dlaczego jesteś zły? Potrzeba hibernacji. No ale poświęć żonie trochę czasu. Tak bokiem się do niej odwrócisz, tak. Tej włosy zasłaniają ciebie w ogóle. A! A! Nie! Jezu, dlaczego tak szybko? Ja nawet nie mogę się przyłączyć na ciebie. Jezu, czemu wy się tak zacinacie? Co jest z wami? Była aktualizacja gry i już, już nic nie działa. A, masakra. Dobra, flirtujcie ze sobą, proszę. Nie mamy całego dnia na te flirty. Proszę was. Halo, flirtujemy. No tak, cudowne, mniam, mniam. I teraz ty ze swojej strony jeszcze jakbyś jej tam, nie wiem, słodką gadkę zapuścił i, nie wiem, eleganckie przeprosiny, bo to zawsze działa. Przepraszanie działa na kobiety. O, warcz uwodzicielsko, świetnie. Weź tam się ładnie tutaj, o. W międzyczasie ludzie nam kupują rzeczy, też super. Pocałuj ją, tak, pocałuj, o, tak, kocie ruchy starego pana, o, cudownie. Ucałuj dłonie też możesz, o, jakaż czułość. Zróbcie jakieś rzeczy, proszę, no, dziękuję. Przynajmniej będziecie mieli spełnione to święto, nie będę narzekać, że święto miłości, a wy nic nie robiliście. No nie! <laughs> Orion też! A, no mówiłam, że ja nie chcę, żebyście umierali. Ja nie. To jeszcze nie. Ja, ja się czuję obrażona. To jeszcze nie jest wasz czas, proszę nie umierać. Orion, czy ty idziesz do pracy? A ty idziesz jutro do pracy. I Ali do nas dzwoni. Co tam, Ali? Tak, miłość wisi w powietrzu, super. Dobra, Orion, słuchaj, jako że masz zamiar wybuchać, to może załatw się jak zwierzę. No potem pójdziesz do, do prysznicowni, bo na razie to nawet nie jest łazienka, to jest prysznicownia i pewnie tam wybuchniesz. Dobra, nie zdążysz nawet, bo wybuchniesz w toalecie, ale może spróbujesz się opanować, co? Weź spróbuj odzyskać kontrolę. No, nawet ci się udało. Widzisz, jaki ty jesteś mądrym wilkołakiem? Nikt nie będzie taki jak ty. Ogól się? Ej, korci mnie, żeby ci zgolić zarost tak na koniec. W sumie jak masz umierać niedługo. Ej, będę tego żałować, nie? Ale Weź zgul zarost. Chcę zobaczyć, jak będziesz wyglądać bez zarostu. Znaczy, mam nadzieję, że ci odrośnie do momentu, aż będziesz umierać, ale weź zgul zarost. Jak będziesz wyglądać bez zarostu? Czemu musiałeś się cały rozebrać do golenia zarostu? No dobra, no. Chcę przeżyć szok. Jezu Chryste! <laughs> Ta twarz teraz na tym małym tym. Jezu, Orion. Dobra, weź skończ. Weź, weź pokaż. Jezu, Jezus, Orion. Wyglądasz, wyglądasz zjawiskowo, muszę ci powiedzieć. Ej, on teraz to faktycznie wygląda jak ten. Przypomina mi strasznie te czasy, jak on był nastolatkiem. Jezu Chryste, ej, nie odzwyczaję się teraz od tego. Dobra, idziesz do dzieciaka. Będziesz go smyrać teraz swoją brodą, której nie masz. A od razu zmieniasz pieluchę. Ej, ty od razu wiesz, o co, o co chodzi. Czemu tu jest tak tyle rzeczy? Jest popiół jakiś? Sawana, czy ja, czy ja o czymś nie wiem? Ja, ja nie wnikam. Ja nie wnikam. Weź sobie coś, nie wiem, zjedz, tam tak nie, nie, nie lubisz gotować. Chodź tutaj, <laughs> chodź Juliet, wyrzuć zepsute jedzenie, gotuj sobie. O, sałatka owocowa, idealna dla tej rodziny, bo przynajmniej nic nie spalicie. Gdzie ty idziesz? Aha, tu idziesz po te te. Dobra, weź, bo tu jest brudno. Czy ty możesz... To... Jest potrzebny kosz na śmieci. No ale my mamy kosz na śmieci. Ej, ja mam wrażenie, że to Sawana się zacięła. Że to jest jakiś problem z Sawaną, która, która z jakiegoś powodu nie widzi rzeczy. No, no teraz to masz wyrzuć. No proszę bardzo. Zapraszam cię. Bierz te rzeczy, sprzątaj. I, i dziecko znowu płacze. Jezu, ale ty Noa jesteś marudny. I Orion cały czas biega do tego dzieciaczka. O, Juliet lubi gotowanie. No, dziękuję. Ktoś w tym domu chociaż. Dobra, dzieciaku. Nie wiem, może ty głodny znowu jesteś. A mogę się na przykład pobawić z tobą? Zrób głupie miny. Zadziała? Kołysz. No, no chyba, chyba nie zadziała. Pomóż zaspokoić potrzeby. O, Nicole dzwoni. Tak, to, to możesz też odebrać Juliet, bo ona pewnie dzwoni pochwalić ci się, jak tam na wyjeździe jest i tak dalej. Dobra, zostaw sałatkę, bo się Nicole rozłączy. Pogadaj z nią. To jest ważne, żeby z nią pogadać, bo ona się chwali teraz pewnie swoim wyjazdem, jaki tam jest tej Selwadoradzie i w ogóle. To jest spoko, że ona dzwoni. Tak samo jak spoko jest to, że ty karmisz tego dzieciaka, się okazało, że był głodny. Są dwie butelki? Nie, to, to jest ta butelka jedna. To weź to wyrzuć. Trochę jeszcze rzeczy na sprzedaż mamy. Trochę, trochę ludzi przychodzi i to ogląda, więc też spoko. Jezu, ale ty się zaciąłeś z tą butelką w ręku. Ale ty masz ta twarz gładka jak pupcia niemowlaka. I ciekawe, czy ci to odrośnie. Ja mam cichą nadzieję, że tak, no bo <laughs> chciałabym cię jednak widzieć w tej brodatej wersji bardziej. Dobra, ty sobie zjedz. Set for sale? Aha, to też mogę sprzedawać. Ale ciekawe. Sobie pogadajcie jeszcze rodzinnie. O, możecie spędzić czas. Milutko. Tak, i ty, ty oczywiście wstajesz. A bo ty śpiący jesteś. Dobra, to możesz iść spać w sumie. Czemu nie? Zapraszam, dobranoc. Ciekawe, czy cię dzieciak znowu obudzi. Na razie jesteśmy na etapie, gdzie zarabiamy na łóżka. Mamy już tysiąc sześćset w sumie z tego sklepu pasywnego przychodu, więc liczę, że uda nam się zarobić na łóżka. I Jezu, jaka ty wyspana jesteś. Ty? Ty, ty nie jesteś wyspana. No dobra, ale to weź Sawana się rozgarnij trochę, toaleta, prysznic i idziesz spać. A ty pewnie będziesz robić na drutach przez resztę nocy, jak to masz w zwyczaju. Masz kanapę super świetną, możesz sobie jak najbardziej dziergać. Także co, no, widzimy się rano. Dobra, wstajemy rano, dzieciak wstał i dzieciak płacze. Weź porozmawiaj z tym dzieciakiem, Sawana. Nie bądź taka, o Jezu, ten pasek.
O matko. Nie, nie chcę na to patrzeć. Weź nakarm tego dzieciaka, bo on pewnie jest głodny. Karm z butelki. Wyrzuć. Oczywiście, że jest głodny. Ludzie dalej nam wykupują rzeczy tutaj. Pełno ludzi, pełno wykupywania rzeczy. Dostawca produktów spożywczych. Jaki fajny w ogóle. Superancki gościu. Dobra, ty sobie jesz, Orionix. No ciekawe, czy ci odrośnie ta broda. Będziemy patrzeć jutro na to. No ale na pewno dzisiaj będziemy też postarzać dzieciaka. No bo tak myślę, że już jest czas. Tak patrząc na to, w kalendarzu on ma jako urodziny, czy, czy nie ma jako urodziny festiwal? Festiwal tak, ma jako urodziny. Więc bardzo chętnie go postarzę. Jest godzina w ogóle pierwsza, ludzie powstawali. Juliet na drutach dalej robi rzeczy, także dziergaj sobie dalej. Tutaj jakieś dekoracje, ośmiornica, super. Ty sprzątasz. Dobra, jakoś leci. W ogóle bardzo dużo różnych ciekawych osób tu przychodzi. Na przykład siostra, <laughs> siostra Sawany. Ty jesteś w kolejnej ciąży? Nie, mam nadzieję, że mi się wydaje. Dobra, Sawana, bo ty wybuchasz niedługo. Weź sobie, podejdź tutaj. Ja cię tu zamknę. Zablokuj dla wszystkich. Sieci się ogarnij. Orion, ty musisz ogarnąć tutaj sytuację zlewową. Mam nadzieję, że to ogarniesz tak ładnie. I myślę, że tak, nie wiem, koło ranka postarzymy to dziecko. No bo Oriona wyślemy do pracy jeszcze. A wejdźmy do kas na chwilę, bo ta broda mnie zastanawia. Ja was przepraszam za chaotyczność tego odcinka, ale ja chcę zobaczyć, jak weźmiemy modyfikuj, stwórz sima, czy to sprawi, że Orionowi się pojawi ta broda? Czy ja będę mogła ją na nowo dodać? Chyba tak. Ej, nie, ma normalnie zaznaczony, że to jest jego zarost. No ale jest włącz porost włosów, muszę zaznaczyć, bo tak jakby nie rosło. Okej, dobra, zobaczymy co dalej. Jak nie, to najwyżej zostanie jest taki, taki gładziutki tutaj, czy coś. Zaczynam żałować, że mu zgoliłam tę brodę. No ale dobra, wynieś sobie śmieci. Mam już trzy tysiące, więc do następnego odcinka też liczę, że postawię wam jakieś łóżka sensowne, że będziecie mieć na czym spać. Wypadałoby. Czy ktoś ci tutaj... Aha, nie sprzeda się, no, no fajnie. Dobra, ty, ty, ty dalej dziergasz. Czy, czy, chciałam zobaczyć się rano, ale chyba, chyba nie zobaczymy się rano, patrząc na sytuację na razie. O, Orion z automatu idzie do dziecka. Ty masz obsesję na punkcie tego dziecka. Znaczy trochę ci się nie dziwię, bo w sumie jesteś kochany dziadziuś, najlepszy w swoim rodzaju. Jezu, jak on teraz bez tej brody do tego dzieciątka tak patrzy na niego i w ogóle. Jakie słodziaki. Dobra, widzimy się zaraz, bo ja chcę po postarzyć już tego dzie- dzieciaka. Chciałam go postarzyć tak jak Orion pójdzie do pracy, czyli gdzieś pewnie koło szóstej, siódmej. Jezu, sąsiedzka bójka. Nie, ja, ja nie chcę sąsiedzkiej bójki. Koniec święta, nie ma święta. Jest dzień, ty możesz iść spać idealnie. Ty byś mogła wybuchnąć w takim razie. Dobra, no tak, zapomniałam, że ty wybuchasz, a ty idziesz do pracy. Hmm. Ej, my już nie mamy rzeczy do sprzedaż. O Boże, dobra, to czekajcie, trzeba zamknąć sklep. <laughs> Close. Dobra, koniec samoobsługi na dzisiaj. Ty weź się spróbuj ogarnąć. Halo, no wilkołak, spróbuj uzyskać kontrolę. Dasz radę? Dasz radę. Zdolna jesteś. Jej. Dobra, pani kochana. Skoro jesteś taka super zdolna, To możesz iść do toalety i potem możesz postarzyć dzieciaka, który w ogóle znowu płacze. Boże, dzieciaku kochany, ale ty jesteś marudny. Czemu jesteś taki marudny? Pocałuj w czoło w takim razie i ja chcę... Gdzie jest opcja postarz? Halo, postarz. Ej, nie widzę opcji postarz. Gdzie jest opcja postarz? Jest postarz, Boże. Ja nie umiem chyba w tę grę już. Jezu, co, co ty się tam? Nie, ty wstajesz i idziesz... Czemu ty wstajesz? Właśnie nie wstajesz, idziesz spać. Wracaj. Ty karmisz. Miło, że karmisz z butelki, a potem postarzasz. Poka dzieciaka. Jestem ciekawa, jak on będzie wyglądać. I w ogóle on ma na nazwisko Harada, no bo ja tutaj nie jestem przywiązana w tym Legacy do... Legacy, tak. Legacy. Nie jestem Legacy, nie jestem przywiązana do nazwisk. Ja nie mam problemu z tym, że będziemy zmieniać nazwisko na Harada z naszych Rosen Rosenbergów. Na razie to dywan się pojawił. A ci strzeliło w plecach. O, dobra, dawaj. Czy on jest blondynem? On jest chyba blondynem. Losuj cechę. Ostrożny, o matko. Ci simowie lubią to, co już znają. Okej, ciekawe. O matko, ojejku, o Boziu. Jaki dzieciak krzywo wylądował na dywanie. Etap uśmiech, ojejku. Ja jeszcze nigdy nie grałam z tymi niemowlakami, więc dla mnie to jest totalna nowość. Cześć, dzieciaczku. Ale patrzysz na nią. Czy ty masz ciemne oczka? Ej, on się musiał bardzo fajnie wymieszać, patrząc na to, że ma włosy po, po mamusi, a oczka ma totalnie po tatusi, jeżeli chodzi o kolor. <laughs> Jaki śmieszny on jest w ogóle. Zrób pierdzioszkę, ojejku. Nie, pobaw się w akuku. Jakie ma potrzeby dzieciak? Trochę głodny jest. Znaczy ja mogę karmić jakoś sensownie? Chyba, chyba bez krzesełka nie mogę. Czekajcie, to ja muszę krzesełko znaleźć dla dziecka. Boże, Yarny uczy się w dzieci. A tu jest to w ogóle. Mata edukacyjna. I to może jeszcze matę edukacyjną mu kupimy, żeby on mógł się uczyć. A jest jakiś kolor fajniejszy, jakiś taki ciekawszy. Jejku, jakie misie! O Jezu, totalnie to bierzemy. Dobra, y, on musi mieć też gdzie spać, więc jakiś kojec może. Ale to taki kojec? Taki dziwny ten kojec. No ale, no ale okej, może być i taki kojec. Nie wiem, tu ci kupmy na razie ten kojec. Yy, co ja chciałam jeszcze dla tego dziecka? Wysokie krzesełko chciałam. Dobra, weźmy to drewniane, będzie nam pasować do wystroju. I weźmy to wysokie krzesełko, tak na razie. <laughs> Jezus, koło śmietnika, dobrze. Dobra, Safcia. Słuchaj, Safcia. Jak krzyczy, Boże. Leżenie na brzuszku. Dobra, zrób mu leżenie na brzuszku. Ja nie umiem w leżenie na brzuszku. Znaczy umiem, ale nie umiem w robienie dzieciom. Leżenie na brzuszku? Co to za last exception? Zrób mu leżenie na brzuszku, chyba że będzie się zacinał, że nie można robić. A nie, można. Patrz, jak go przekręcasz. I co z nim? No leży sobie. I co? No, no umie leżeć na brzuchu. No nie wiem, o co wam chodzi. Hat, jesteś głodny. Jak śmiesz mnie kłaść? Co jest? Jezu, ale te dzieciaki są dziwne. Dobra lasencja. A weź, weź wsadź dzieciaka, możesz? Aha, nie możesz. To jak, jak mamy go nakarmić w takim razie? Ale z ciebie słodziak. No wiem, ale Jak ja karmić? Ja karmić dziecko. Aha, jest nakarm. Dobra, karm z butelki w takim razie. Myślałam, że od razu jest potrzebny ten, to wysokie krzesełko, no ale dobra. Na razie weźcie nakarm. Weźcie nakarm. No nakarm to dziecko! Kurde! Leży smutne, głodne. Karm z butelki! Sawana, wracaj tu, karm z butelki. Teraz jesteś szczęśliwy, tak? Aha, bo jesteś kochany. Ale to zero w ogóle. Potrzebuję pomocy. Czy to czas na posiłek? Nie, nic nie jest ważne, bo jesteś kochany. Super, świetnie. Mogę ulepszać? Mobi brzdąca? Co, co to? Ja nie wiem, ja nie umiem jeszcze w te rzeczy. Co to jest? Karm z butelki. Czemu to jest taka rączka taka dziwna? O, dobra, ale karmisz tego dziecioka. To jest najważniejsze, że głodny nie będzie. I co, bekło się dziecku, teraz możesz znowu robić rzeczy dla tego dziecka. Czekaj. Chociaż ty to zmęczona jesteś jakoś tak dziwnie. Dobra, ale weź połóż go na razie. Aha, tu, tu go położyłaś. I on taki nie wydaje się zbyt zadowolony z tego powodu. Jak śmiesz mnie kłaść, no właśnie, jakoś tak ktoś tu lubi być na rączkach, co? <laughs> Ale spokojny się zrobił przez chwilę, Boże. I one tak będą płakać, te dzieci? Tak dużo? O, odkryto dziwactwo. Wtulony śpioch, ojejku. O nie, płaczą, gdy ktoś położy je do snu, wolą zasypiać, gdy ktoś je trzymał na rękach. O nie. A weź po pocałuj na dobranoc czy coś, opowiedz bajkę. Może będzie mu łatwiej, jak ktoś się nim zajmie, na przykład Sawana, na przykład nim, a nie talerzami, proszę cię. Jezu, ktoś dzwoni. To do mnie dzwoni. Cześć Ali, tak, gratulacje, dziękuję. Ty to w ogóle telewizję oglądasz, masz wywalone w to wszystko. <laughs> Tak trzeba żyć, Juliet. Dobra babcia, dawaj babcia, stań na wysokości zadania. Dobra, czekaj, zasnął. Dobra, buziak dostał, super. Ale cię zmęczyło to dziecko. Orion jest śmiały. Okej, tak, dzięki. A na jakiej podstawie stwierdziłeś, że jesteś śmiały? Takiej, że dostałeś na awans? Cześć, Tabita. Pa, Tabita. Dobra, Orionix, idź do toalety. W sumie to jesteś śmiały. Śmiale zgoliłeś wąsa, więc jesteś śmiały w moich oczach. No i co? No myślę, że będziemy kończyć powoli ten odcinek. Ostatnim razem miał być krótszy i nie wyszedł krótszy. Teraz mam nadzieję, że trochę, trochę wyszedł krótszy. Czemu wszyscy śpicie? Znaczy ty to, Juliet, spoko, że śpisz akurat. To mi nie przeszkadza, ale czemu wszyscy śpicie? No nic no. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Dajcie znać, dajcie znać, czy wam się podoba nasz nowy tutaj członek rodziny i jeżeli macie jakieś rady dotyczące ogarniania małych dzieci, to, to ja przygarnę chętnie, bo ja tak nie ogarniam, bo ten, ten dodatek wyszedł już jakiś czas temu, a ja jeszcze go nie ogrywałam. Także to, to totalnie jak coś macie do powiedzenia w tym temacie, to dajcie znać. No i co no, halo, żegnam i widzimy się w następnym. To pa!